Startujemy z pierwszą kolejką Champions League. Kto zacznie od wygranej? Kto przeżyje gorycz porażki? Wkrótce się dowiemy. Monaco. Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Emocje związane z rozgrywkami Champions League wracają do piłkarskiego I Lewandowski! I gol! Już w pierwszych minutach wpisuje się na listę strzelców. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Okazja może być groźnie. Ależ to było uderzenie. Szkoda, że tylko w słupek.
Gdyby to weszło, byłaby petarda. No, ale nie weszło.
I tracą teraz piłkę.
Olmo. Proszę Państwa, mam właśnie informację, że padł gol na Etihad Stadium.
Mamy pierwszą bramkę dla Manchesteru City. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Za nami dziesięć minut gry.
Bardzo dziękujemy. Próbuje teraz szczęścia. Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
I teraz Pedri. Ale był czujny, brawo. Dobry odbiór piłki, ale w aut.
Vous ne distinguez plus le nom des joueurs sur les maillots.
No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną.
Sur présentation du programme du match, bénéficiez de vingt pour cent de remise sur vos verres et vos montures.
Nic z tego nie będzie.
Offre soumise à condition.
No i teraz dokładnie na dalszy słupek. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Odbiór czysty, nie ma faulu. Wydawało się, ale tylko się wydawało, że coś z tego będzie. Jednak dośrodkowanie minęło partnerów. Gol! Tak, nie zawahał się! Ważne trafienie, prowadzą już różnicą dwóch goli.
But pour le Barça.
Na razie dwa zero.
Le numéro onze, Rafinha.
Sędzia znajduje jednak paragraf na tę interwencję. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Piłka za linię obrony. Okazja dla Rafinhi. I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Tymczasem na Estadio Metropolitano dzieją się ciekawe rzeczy.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla ekipy Atletico Madryt. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Za nami trzydzieści jeden minut meczu.
Dziękujemy za informację. No i zmiana posiadania piłki. Wychodzi na pozycję. Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
But pour le F C Barcelone.
Piłka znowu w grze, a Barcelona może nieco zdjąć nogę z gazu.
Robert Lewandowski! Nie ma!